Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
So,
Klienci przybyli. Kolejni.
pasta
Kolejni. Pasta first, then a goulash, then a pizza, and then a fries.
and the gula, right? So, and the French fry. So now French fry me already, so can I go check it?
You can go check it.
Dobra.
Come back in little time.
French fry. Okay, bye. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Welcome back.
Gulasz prawie gotowy. Pasta prawie gotowa również.
Slow, slow, bro.
Slow, slow. Pizza już czeka.
<laughs> Pizza.
Jest gorący. Jedziemy.
Yummy. Cha cha cha.
No dobra, Sina, Sina. Hurry up. Wszystko paruje. No. Ja pomogę też, żeby nie było. No w sumie oczywiście przecież kupiliśmy tace i tak dalej do noszenia. To niech noszą. Jeszcze takie, żeby same nosiły, to by były dobre. No dobra, ja się zajmuję pizzą teraz.
Dzień dobry, chef.
Dzień dobry, dzień dobry, chef.
<laughs> Two chef, two chef.
Tu chefs. Pizza w piecu.
Chef one salt, chef very good food. <laughs>
<laughs>
Yeah.
Tak.
Bye bye.
Bye bye.
So,
Margaritka.
Margarita.
Margarita. Niczego nie marnujemy. Dodam jeszcze trochę, bo to stała.
Here.
Oj, Sina pokazuje.
<laughs>
Oj, oj.
Oi. Oi. Ahoy, I'm the boss. Pizza Margarita.
To jest margarita i dla dzieciaków, więc nie może być za bardzo wypieczona.
Chang.
Poszło.
Ooh, I think you delivery. <laughs> Bye bye. Chris, close it.
Bye bye.
Dzień dobry.
Dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Oto. Ja to zaraz opowiem tą kwestię. Powiem najpierw o tej kwestii. Byli panowie inżynierowie z samego rana. Poprzykręcali coś, podkręcali. Ja to im tą klapę oczywiście tak. Oni jednak tam odrobinkę pozmieniali. I co zmienili? Tu w reduktorze. O, widzicie, jak jest? Jakieś te kafelki są. Dlatego stawiam wszystko na takich tych kocykach czy dywanikach, jak to się mówi. Tutaj gościu odkręcił to i tam jest jeszcze takie też pokrętełko i tam coś podkręcał, poprzykręcał, posprawdzał, zapalał, gasił i tego typu rzeczy robił. No i teraz śmiga gitara. Aczkolwiek powiedział, że też dobrze zrobiłem, tylko że tu w tym reduktorze jeszcze trzeba było. No. Dobra, Sina robi sobie kluchy. Ciepłe kluchy, widzę grzybki, widzę cebulę, widzę blue cheese. Już nie będziemy mówić marki, żeby nie reklamować. Ale dlaczego?
Where blue?
Dlatego, że zobaczcie, z rana, no rano jest, raniutko. Otwiera to dziadostwo, co ja powiedziałem, że sam zjadłem trzy, bo jedna dla mnie to za mało, to jak robię, to od razu dwie albo trzy. Także kiedyś zjadłem też, nie mówię, no ale wszystko w domu jest, wszystko jest. No to teraz sobie zrobi, proszę, z papryką, czosnek. Sina wie oczywiście, że najpierw idą cebula, grzyby, potem idzie papryka, potem idzie pomidory z czosnkiem na samym końcu. Bo na początku, pamiętacie, jak robiła wołowinkę, to... A jeszcze pok choy tam widzę. No faktycznie listki się oberwie, bo niektóre już są nie takie jak trzeba. Ja może przybliżę. To się oberwie. Ja i tak lubię to z takich pok choy i wszystkich rzeczy lubię to twarde, to takie chrupiące. No dobrze. Jest widelec, bo widelcem trzeba tagliatelli. Tagliatelli trzeba troszkę poruszać, bo jak nie, to się poskleja. Ojej, mam nadzieję, że nie tyle tego sera. A nie, bo pakujemy, oczywiście, porcjujemy i tak dalej. Mogę sobie spróbować? Can I taste a little bit?
Two.
Ja lubię, bardzo. W ogóle sery lubię, ale takie te śmierdziuchy lubię bardzo. No. No dobrze, nie gotuję. I come back when
Already.
you're ready.
Yeah.
Okay.
Bye.
Bye. No. Można pokazać?
Co?
Można?
Yeah.
Okej. A sobie bachnęła porcję.
Ale zobaczycie, ile zje, bo ktoś tam mówi, że Sida je dużo i ten... Ona je bardzo często, to prawda, ale...
You make pasta for me.
<laughs> Tak jak tutaj stań, bo... Słońce.
Yum yum.
Niam, niam. No dobra, piec naprawiony. Dzisiaj jedziemy z kotkami. Miałem dzisiaj robić chleb, no ale już nie dam rady, bo chleb to trzeba i musi wyrosnąć i coś, potem o trzeciej otwarcie, a nie da Boże, ktoś przyjdzie, przerośnie czy coś, także nie, jedziemy oddać kotki i ten. Zrobię, zamarynuję karkówkę, wniosę walizę na górę i takie, szybę trzeba przemyć i tego typu rzeczy dzisiaj, czyli doczyszczanie rejonów i tyle, i zejdzie, i zejdzie. Jest 10:00, zanim się do miasta człowiek doczłapie, potem wyczłapie. Chwilkę trzeba porozmawiać. Wczoraj trochę było ulewy i wiatru, zobaczcie, panie zamiatały, dlatego codziennie 2 razy zamiatają. Codziennie coś się napruszy. Dobrze. Nie przeszkadzam. Kwiatki rosną. I wszystko jest. Czyli radio Bistro Krzychu nadaje. <laughs> 90,9 coś tam herców, kiloherców i tak dalej. <laughs> Pojadła?
Tak.
No mówiłem. Potem doję. Potem doję.
Chingay.
Ćnan, ćnan. No dobra. Przynajmniej sama zrobiła. Dobrze, ja tam sobie słucham pana Michalkiewicza, który też tam wszystko wie, ale zawsze tego pieniążka mu brakuje. Potem... O, idzie. No już uśmiechnięta. Paździoch napełniony. To wszystko dobrze. Jedziemy zaraz. You clean the floor now and then we go. Not later, okay?
Okay.
Thank you very much.
You're welcome.
My jedziemy. Cholerka. Pada z rana.
Co?
Jedziemy. Maluchy tam. Także jedziemy odwieźć wreszcie maluszki. No i co, no miałem pochodzić w lewo, w prawo, ale chyba nie pochodzę, jak tak leje, trzeba cię wracać. I tak jak powiedziałem wcześniej, no doczyszczanie, doczyszczanie, przekładanie, układanie.
I otwieranie o 3:00. No dobrze. My już jesteśmy, żeby oddać maluchy. Przyszedł ten czas. W sumie to dobrze, już są na tyle dorosłe, że to już dobrze.
Smart, okay?
Jakby się przyzwyczaiły za bardzo, to potem tu by się nie mogły przyzwyczaić.
Bye bye.
Także
Bye bye. អូមកគេគៀកស្មាគ្នាណែ
<laughs>
Look. <laughs>
no dobrze.
We keep this one here, so we come we take.
Yeah, later we take it. No problem, no problem. O, tutaj jeszcze pokażę. Nawet jest lustereczko i do make-upu to jest...
បានចុះ បាន ចិត្តគាត់
Ja do końca tego wszystkiego nie rozumiem. Nawet tam coś pływa w środku, nie wiem, czy widać.
ថតឲ្យថ្ងៃនោះផង
Jakaś... Myślę, że to jest jakaś larwa komara albo coś takiego.
Co? Pływa w wodzie?
Tak. Tak. Komary chyba złożyły ten.
W Polsce.
No dobra, my już powrót. Sina smutna. No ale co zrobić?
Co?
It's good home for them. Okej. Nie przedłużam. No dobrze, wróciliśmy, nie zapowiada się to wesoło, bo zapowiada się, że będzie padać cały dzień. Tak sobie pyka powolutku, ale od samego rana. Nie ma wiatru, to nie przewieje. No nic, no w końcu pora deszczowa, no więc nie ma co się dziwić. No, wyczyszczone. Sina wyczyściła. Ja bym go wypuścił na wolność. O, już kaka poszła. No i co?
Co?
No i co, i co? Dobrze. Nie ma co. Trzeba szykować. No, Sina nawet stoły przestawia. Są to pół godziny do otwarcia. Także jeszcze byłem w sklepie. Kupiłem białe winko, bo się ostatnio klienci dopytywali. I takie coś kupuję, bo to są te probiotyki, czy jakoś takoś. Też jak dziecioszki przyjdą z rodzicami, to też im daję. Po jednym dzieci lubią. Może będą częściej przychodzić. Dobrze, ja idę na kuchnię. Jak coś, to Sina będzie mnie filmować, bo jestem zajęty na kuchni teraz.
Oh.
Witam, witam, dzień dobry. Jak mówiłem, jest prawie trzecia, a już się na trzecią zapisali klienci na pizzę, dlatego piec już włączony. To będzie karkówka robiona, marynowana. To nie na dzisiaj, to na jutro. Sina zna. Sina, you know this, eh?
Yeah.
Śmian.
ឆ្ងាញ់ Very ឆ្ងាញ់
Ludzie lubią, więc pytają się.
I miss you di.
Yeah. I miss this too.
We can make this one sandwich too.
We can, yes. Okay, Sina.
Bye bye.
And yeah, bye bye, but I want you to make a salad because people coming soon.
Okay, bye bye.
Okay? Bye bye.
Hello.
Hello, hello.
Oh.
Ja nie chciałem pokazywać specjalnie wszystkiego, całego procesu.
You put oil already? Oil.
Yeah, Sina, that's the thing. We cannot tell everybody what we're doing with this because, you know, it's secret.
Oh, okay.
<laughs> No dobra. Także i jutro będzie gotowe do jedzenia. Teraz przekładam w
Oh, you put small one.
mniejszą misę. Mniejszą misę.
I love it.
Tak, ludzie już się zaczynali pytać, tylko mówię, no to nie da się wszystkiego od razu.
I like it.
No to już, jak widać, odrobina czosnku jest pokazana, więc tego nie da się ukryć. I can use my hand. Alright.
All right.
To do mycia.
Chef, all right, chef.
To do mycia. Show people again. Dobrze, tu mamy zrobione tak. Przecieramy stół. Porządek. Porządeczek. No i co? Niestety te folie mają to do siebie, że pudełka szybko się niszczą. No i moje się zniszczyło. Ja je zawsze tam oblepiałem taśmą tak, żeby wytrzymało do końca. Chodzi mi o ten suwak taki, co odcina. Ale niestety przy tych przeprowadzkach, thank you.
You're welcome.
Przy tych przeprowadzkach to nic nie wytrzyma. Więc Jest jak jest. No i dobrze. Teraz idzie do lodówki i jutro gotowe do jedzenia. Pozdrawiam. No dobrze. Frytownica chodzi, piec chodzi. Wszystko przygotowane, nie było czasu jeszcze pozmywać, ale to zaraz się pozmywa. Składniki na pizzę. Pizza się troszkę podgrzewa, znaczy ciasto oczywiście do pizzy. Sina robi sałatkę, robi burgera. A także dobrze się zaczyna tak naprawdę. To jest 15. Goście przyszli troszkę wcześniej niż zapowiedzieli, ale to tylko lepiej. No i dobrze, tak jest przed. A zaraz zobaczymy, jak będzie po. A tak wygląda po. Także yummy. No i jeszcze hamburger z piersi z kurczaka, z tym, że klient stały życzy sobie osobno no, warzywa. No to jak sobie życzy, to ma osobno. Dobra, lecimy. Cóż, zrobiło się. Zrobiło się, także widzę, że Sina sobie kawałek zostawiła. No i dobrze, ja się biorę za sprzątanie.
Go today. Pizza, burger, salad.
Jest, so far.
Yeah.
Czyli jak na razie, na początek, dobrze. O, nie zgasiłem światła. Już oszczędzam. No to co, ja będę kończył. Kończę tutaj z kuchni, bo tam sobie jedzą ludzie, także niech sobie jedzą. To już dla kotów kurczak też jest naszykowany na lunch. <laughs> Także pozdrawiam wszystkich serdecznie. Kotki oddane. I do zobaczenia jutro.
Bye bye.
Do widzenia.
See you, do widzenia.
Sina tam sobie przygotowywuje. Ja jeszcze takie postscriptum, bo dodam materiał na końcu. Także możecie sobie zobaczyć od znajomych z Good Value Property. Także zapraszam do oglądania. I jeszcze raz do widzenia.
Do widzenia.
<laughs> Do widzenia. Dobrze, dlatego tutaj stąd, bo tam ludzie sobie jedzą. Do jutra. Pa.
Obiecałem Krzychowi, że nagram mu coś dzisiaj na tym finale Miss Universe Cambodia, przepraszam, Miss Grand Cambodia, więc zobaczymy, co się tam uda nakręcić. Krzychu niestety nie może pójść, bo otwiera swój biznes i musi się zajmować restauracją. A chciałem go zabrać, bo to jest dość fajny event i dużo rzeczy się tu dzisiaj będzie działo. Pokręcimy się więc trochę tutaj na zewnątrz, przed wejściem na główne audytorium.
Dużo jest tu uczestniczek z poprzednich konkursów piękności. Także tutaj przy wejściu na główną salę schodzą się na dół. I tutaj już pokażemy kilka zajawek z tego, co się działo podczas prawie 5-godzinnego finału Miss Grand Cambodia 2024. Całe to wydarzenie jest podzielone na kilka etapów. My generalnie nagraliśmy o tym odcinek, który w całości tak jak gdyby opisuje to, co tam się działo. O tym jeszcze powiem za moment, więc na razie popatrzmy, co tutaj się dzieje. Było też prezentacja strojów bikini. Ogólnie w konkursie bierze udział 25 kandydatek, każda na jedną prowincję. Z tych wszystkich dziewczyn wybiera się dziewczyny, które wygrywają. To jest tak zwane miejsce piąte, czwarte, trzecie i drugie, czyli fifth runner up, fourth runner up, third runner up i tak dalej. No i potem oczywiście Miss Grand Cambodia jako finalistka. Tutaj pokazujemy tylko zajawki, tak jak gdyby tu było znowu takie pokazanie strojów wieczorowych. I to jest poprzednia Miss Grand Cambodia z roku 2023. Ona tutaj jest wzruszona, bo musi oddać koronę, która zostanie przekazana kolejnej dziewczynie. To są wszystkie finalistki z zeszłego roku razem ujęte. I tutaj już kolejne prezentacje w sukniach wieczorowych. Nie pokazujemy wszystko, bo to jest taka krótka zajawka dla Krzycha w postaci 4 minut dosłownie. Ale warto cały ten show obejrzeć, bo naprawdę dużo tutaj się dzieje. Takich rzeczy, których u nas w Polsce nie ma na tych wszystkich konkursach piękności. Tutaj już jest 5 finalistek.
Pięć finalistek, które zostaną udekorowane w późniejszej części ceremonii. I kolejne pięć, które będzie udekorowane jako fifth runner up, ponieważ na piątym miejscu może być aż bodajże pięć dziewczyn. I powiem tyle, że to chyba będzie na tyle, jeżeli chodzi o tę szybką zajawkę. Nie pokażemy tutaj, kto wygrał. Możecie się tego dowiedzieć z naszego vloga. Zapraszam bardzo do subskrybowania. To jest taki vlog, w którym będziemy mówić o tym, co się dzieje w Kambodży pod kątem eventów, lifestyle, miejsc, które warto odwiedzić, podróży, no i także o nieruchomościach oczywiście. Chodzi o to, aby pokazać ten kraj trochę z innej strony, bo tutaj dużo się dzieje takich ciekawych rzeczy, bardzo na wysokim poziomie i chcielibyśmy Wam to wszystkim zaprezentować. Zapraszamy.
Palmowy Krzychu, kamera w dłoni, życie w Kambodży w swoich filmach goni. Z uśmiechem na twarzy, krok po kroku pokazuje świat, bez pośpiechu w amoku.